Generalnie prezentacja bohaterów na dzisiejszy stream. To jest tak, Pawko, chłopiec, Simple BARY, Jan Kosior, Jan MACIAS,
Hej.
ANETKA, Marcin, no i ja oczywiście, ale ja się nie pokazuję, bo jestem niewyjściowy.
Ja muszę okulary jeszcze ściągnąć. Ja mam jakąś zbugowaną.
To przyszłość. Ty, nowa mapa!
Ty dawno tu nie byłem.
Ja też nie. Git jest, czy nie? Latarkę daję, czekaj. Nie można, o kurwa.
Poddaję się! Weźcie mnie, kurwa, zostawcie ich! Poddaję się! Bierzcie mnie, kurwa, jestem mięsem armatnim, wyjebane mam.
Ty, Kosior, słuchałeś nowej nutki Marcina i grubego AK-47?
Słyszałem.
Jak, co sądzisz?
Powiem tak.
Szybki wywiad na froncie.
Kurwa, ciężko mi teraz gadać, bo tu jest, kurwa, sytuacja nieprzyjemna, trzeba się strzelać. Ale spoko, podoba mi się.
Kto lepiej nawinął?
Xayoo, ale wiem, że xayoo sam nie pisał, bo to słychać.
Ta?
No.
Ja ogólnie cały czas dostaję w pizdę, jestem spocony.
Ty w ogóle wyglądasz...
Mordko! Tyle serca oddałem w tą walkę. <laughs> Sam kurwa, nie wiem, cały czas mnie biją, ja się poddaję, nie?
Ekspercie, ty słyszałeś nową nutkę Marcina i grubego AK-47?
Słyszałem, zajebista, propsuję w chuj.
Kto lepiej nawinął?
Marcin.
Nie, ale serio, props, fajna nutka.
Pawko, jak się czujesz po nowej nutce od xayoo Pok?
Fajna, kurwa.
Kto lepiej nawinął?
xayoo.
Czy też sądzi... Kosior oskarżył go o to, że nie pisał nuty sam, czy to prawda?
Nie no, skąd mam mieć? Może pisał sam. Ale fajna, podoba mi się nuta.
No tak, spoko, nie?
Okej, lecimy dalej.
Fajna nuta, kurwa.
Dostałem nakaz zapytałem się ciebie, co sądzisz o nowej nucie.
Nie, jestem nieuzbrojony.
Bagno.
Poczuj się jak na wojnie, stary.
Dobra, teraz jestem na wojnie. Pierdolę, już koniec wojny, nie żyję.
No szybko poszło, kurwa.
Teraz mogę w bierki pograć.
Piszcie jeden na czacie i mam wyjebane, kurwa.
Nie działa.
Ale...
Zrobię to, kurwa, zrobię to.
Hej!
No dobra, to chuj.
Dziękujemy, super gra.
No tak.
Liczy się zwycięstwo, a wygrany może być tylko jeden. Ja. Ty, ale ty w sumie jesteś trochę podobny do trąby teraz. Tak piszą nawet. Widzowie, wybierajcie szoty. Najdroższe? Aha. A Shrek? Gdzie jest?
48 shotów na 4 osoby.
Gdzie jest Shrek?
Jak to kto pije? 38.
Shreka? Dobra, no to 48 Shreków.
Ty, zobaczcie, jaką ma mordę, kurwa.
Ja się zmęczyłem, kurwa.
Widzicie jego ryj?
Widzowie, napiszcie, czy jest podobieństwo, kurwa.
To jest ona, nie on!
Nie kurwa, to
Kurwa.
O kurwa, poka, poka, kurwa, poka.
O kurwa, to jebnie.
Ja.
O kurwa.
Turno. <laughs> Zamknij!
Nie no, sprawy. Pudziana to bym na buły.
Pudziana na spokojnie. A kogoś wyzywasz do walki?
Kogoś wyzywam do walki?
Tisa?
Disa? Mogę powiedzieć to?
No.
Jebać Disa.
No, idziemy stówę włożyć do tego. Ty, a jak mi zajebie? Ta rozmieniarka? Ty, Kosior, co ty masz takie zwijki, kurwa, te stówy?
Co?
Co takie pozwijane te stówy?
O kurwa, ale gierek.
Ale gierek na zawody, kurwa.
Rozbity bank. Tak tam za koncert płacili ostatnio.
O kurwa, bieda.
Dobra, ty jest...
Dobra, to po ile pijecie?
Nie wiem, kurwa, wszystkie piję.
No to wal to wszystko, kurwa, MACIAS. Się nie przejmuj, kurwa. Wyjebane mi. Poczekaj, on zeruje całą tą tackę, on ma wyjebane. Wal całą tackę. Czekaj, muszę... Chuj dobre. No nie, ja ci dam stąd.
Można dokładkę?
Ej, ogólnie patrz. Nie może się skończyć tak, że oni spierdolą, zostaniemy w dwójkę, bo skończymy w Czechach znowu. Ja mam wyjebane.
Gdzie?
No ostatnio w Czechach skończyłem.
Jedziemy do Czech?
Na IRL-a?
Ostatnio graliśmy koncert w Krzyżanowicach i ogólnie nasz apartament był tak rozjebany.
<laughs> No.
Była wszędzie gaśnica rozjebana, stary, pasta jajeczna na ścianie, na drzwiach. Apartament był tak rozjebany, że z chłopcem mówimy, nie no, trzeba stąd spierdalać. I zadzwoniliśmy po kolegę, stary, przyjechał po nas.
No. Tak.
Przyjechał po nas i wyjebało nas do Czech.
Ty, a co to jest to?
Koło fortuny masz go.
Ta? Ja stary czuję, że dzisiaj odda. Kręć, kręć, kręć. Odda w chuj. Jeszcze, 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 podwal tym. <laughs> Kręć cały czas. Siądzie, siądzie, siądzie. Daj, kurwo! Nie, no ty.
Ale gówno, ja pierdolę.
20, kurwa.
I kurwa! Pierścionek z diamentami znalazłem.
Ty, kurwa!
I co jest?
Pokaż na chwilę, dzięki. Co jest, kurwa? Jaki drop?
Oświadczyny!
Wyjdziesz za mnie?
Na streamie.
Co? Pogu.
Oświadczyny streamera!
<laughs> Ty, Pawko, co ty tak głowę podnosisz?
Kurwa, bo mnie nosi. Pierwszy jest.
Kurewko! Kurewko!
Ja pierdolę, Monka.
A ja się zmęczyłem na tym podchodzę, mnie wszystko męczy tutaj.
Czemu tak stronę
Tak, siedzi tam.
Kurwa, czemu ty masz tyle końców tego, ty?
Dla widza.
Ej, Denny wygrywa.
Ty, a ty, jakie to będzie tutaj?
Co?
Kurwa, nie złapałem tego za 70! Dobra, kurwa, 8.
Denny wygrał w rybki?
Dzięki za gierkę.
Denny wygrał w ogóle w cokolwiek.
Dzięki za... O, tak.
Tak, tak, tak. Dobra, tak gramy w to.
Aj, stał.
Po kolei to jest gier.
A nie w koszyka?
Kosza, no, do kosz.
A co to jest?
Nie wiem.
Na czym to polega?
Ale trzeba przetestować, tak? Jak nie przetestujemy, się nie dowiemy.
Jakaś ruletka pierd.
Dla jednego chłopca.
Rugby to można się napierdalać?
Dobra, Pawko nie grał dawno nic, to Pawko teraz gra.
Boga, widzów.
Ty, a ile się to rzuca?
Nie wiem.
Dobra, jak to działa, kurwa?
Siema. <laughs>
Ale oddaję mi pieniądze.
Tak się składa, że ten święty Shrek ogarnął mnie. Kurwa, patrzcie. Shrek. Ale nie mówcie mu Shrek, kurwa. Macie Shrek.
Dobra, wujo dzisiaj bogaty, każdy kręci. Ty, 200! Kurwa, ojebało nas!
Ajajajajaj!
Nie, jeszcze jedną, nie oddajemy. Piąteczka.
Jak wylosować dwie stówki? Tutem.
Tak profesjonalnie obracam kamerą, że powinienem klipy kręcić.
Się dopasowali. Się dopasowali.
Haha.
Luzerzy.
To ja Shrek, to moje bagno! Wow!
Wyjebią nas z Drakuli, znaczy z kręgielnia na...
No i zajebiście, chuj w to.
A chuj to.
To nas wyjebią. Kewo, dzięki Jesowi, dzięki za suba. No tak.
Trzeba jeszcze 190 zł dać, kurwa.
Spirit to jest Shrek, kurwa się załącza. O kurwa.
Niedobre te Shreki. Wybrałeś najgorszy shoty ogólnie.
<laughs> To nie ja.
Niebieskiego, kurwa.
Dobra, ale skupmy się.
Stukają się... Nie powiem to.
My.
Bon appetit.
Susy. O ja pierdolę, Shrek, 100% załadowanego Shreka.
Nie, ja nie chcę w Czechach, kurwa.
Macia, dawaj freestyle, kurwa.
A tutaj sobie tego typu. A ja sobie freestyluję. <laughs> Nie ma, co was za darmo, kurwa, freestyle.
To jest macie po 60 Shrekach tutaj w rogu leży.
Ale wy jesteście zjebani.
No, jesteśmy.
<laughs> Dobra, oni by...
To jest Antoś, kurwa, zamknęli go.
Ja. Ej, musimy uwolnić Antosia, to jest misja.
Za 1600 żetonów, dobra. 1600, ja idę wszystkie piątki inwestować.
To na luzie, mamy już 30.
Nie no.
Ej, gdzie?
Dobra, gotowi.
Ale to jebnie. Kurwa, i tak trafia.
Co kurwa? Poniżej 900 to co? Jestem mura.
Ej, zrób jeszcze ten!
Ej, tak!
<laughs>
Jaki uśmiechnięty.
Jebnie, ręka jebnie.
Ej, czekaj, ile? 800...
Ja wiem.
Ej, 800... Wyjem pięści może. Napluj mi na mordę, błagam.
Zruchaj mnie.
Dobra.
A czemu nie sika tym?
Dorzuć jeszcze piąteczkę, wuja, dorzuć
Gdzie jest kula?
No nie ma
Kula, kula.
piąteczkę.
problemu, nie ma problemu.
Czekaj, jaką piąteczkę, pa!
<laughs> Kurwa, zajeba.
Koza!
Wyjmuj!
Spokojna Baśka!
Ja też mam.
Zobacz, ja finezyjnie od tyłu, zobacz, zobacz, kurwa, zobacz. O tak.
O kurwa, ty co? O kurwa!
A z kosza lecą tikety?
Tak, tak, tak.
Idę do...
O kurwa! Zdejmuj koszulkę, sikaj! O kurwa, znowu! No i jeb, kurwa, światło zgasło.
Patrz, trzy naraz.
No.
Kurwa, wszystko po
O kurwa, jaki kombo, ty!
Za chuje pierdolony!
Co jest, kurwa?
Co on zrobił w ogóle? Pojebało go!
O kurwa!
Co jest? Ej, dobra, napierdalamy mnie!
<laughs>
Ej, lipa jest.
Kurwa.
To robisz mulo
Co to chuja?
To mogę już?
A grałem w lepszą!
Gdzie ty jest?
W pizdę grały się.
Ty czemu ja jedną piłkę?
Dawaj, nie!
No Macia zabrał piłkę, żeby...
Patrz jaki nob, kurwa!
Ja mam jedną piłkę, no co tu zapierdala?
Jebnij mu tu, kurwa.
Widziałem Pennywise'a, to Juda.
Widziałem Belzebuba!
Uwaga, leci, kurwa. O kurwa. Oj kurwa.
No i chuj pograne.
No nie ogarniałem. <laughs> A ma na... <laughs> Jebią na...
Normalny jest jak coś.
Dobre środki.
Stary, ja mam problem z rozróżnianiem kolorów.
Kurwa, bo jestem Daltonem. Naprawdę!
Shrek ci kurwa do bani wbił.
Nie no, to bez beki mówię, że serio jestem Daltonem.
No mów, Maciek.
No bez beki ja jestem Daltonem, znaczy pół Daltonem. Bo czaję kolory, ale tak nie do końca.
Co to znaczy nie do końca?
To znaczy nie do końca, stary, że jak tam widzisz zielony, to ja nie widzę na przykład.
To znaczy, że on nie rozróżnia takich kolorów bliskich jak czerwony, różowy, taki co są
Ale tam był niebieski. A.
No.
blisko siebie.
Naprawdę.
Rozróżni ci czerwony od zielonego, ale na przykład różowy od czerwonego to średnio.
No.
No.
Kurwa.
Naprawdę.
Ale tak masz od małego?
No.
Ja pierdolę, pojebałem.
Dziwna sprawa w ogóle.
A są takie okulary, co ci pozwalają.
Ta, ale po chuj mi okulary.
No sobie ta, jeb.
Będę wyglądał jak trąba.
Tak to zajawka jest.
Ej, widać po nas? Mordko, widać po mnie?
Kurwa! Kocham cię, Mister Krycha. No żeż kurwa ty, ale... Może jeszcze... Kurwa, mamy to!
Oj, oj, oj! Uhuhu!
Zobacz jak oddaję, zobacz jak oddaję! Patrz kurwa, patrz, patrz, patrz tu, patrz tu, patrz tu.
Kurwa jej.
Patrz co się dzieje, patrz co się dzieje.
Patrzcie, widzowie, widzowie, patrzcie to!
My nie mogliśmy być 200 nawet, kurwa.
Mamy Antosia, czy jeszcze nie?
Nie no, jak to jest 200 nogę, to tam jest...
Nogę!
Ej, ile...
No dawaj ostatni raz, ostatni raz. Przekazuję stery w ręce Anetki.
Hej.
Hej.
Nie no mnie. Co ci jest?
Pilnuję, że to
To całą linię tam do Antosia.
Patrz, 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 nagraj do maszyny prosto.
No, dawaj na ślepo walimy.
Hej.
Hej.
Ty.
No prawie.
Ajajaj.
O kurwa.
Nie no.
Co to kurwa ma znaczyć? Ej!
Dobra, wrzucaj Macias, ja mam pecha. Ty rzucie.
200 siada, 200, 200.
Ty.
Aha, mój stary też siada.
30? 30? Kurwa. Dripczek Maciasa, Macias, pokaż drip.
Dobra, buty z 480, skiety jakieś z bazaru, spodnie 120 z Zary, pasek 2,5 kurwa z Witkaca.
Koszulka za darmo z chaosu. Jeden ring 8 koła. Drugi 5,5. Zegarek 600. A kurtka jeszcze 7 koła. 6050 Witkacy.
Ty! Jest, kurwa!
Ja ogólnie to sprzedam tą kurtkę, bo nie mam na życie.
Hej, dobra, idę do domu.
Ja pierdolę. To jest rekord.
Zaj mi tak w mordę, proszę.
<laughs> Zajeb mi w ryj.
Zajeb mi tak w ryj, błagam. Dobra, hejterzy. Nawet jak jestem najebany, to mogę taki tornado zapierdolić, że wam chuj stanie. To był przejazd do hejterów.
Hejkerzy! Hejkerzy.
Do hejkerów. What? Tiger Bongo. What? Dobra, sprawdzamy, czy mamy na Antosia.
Ty, alfabet grecki chodzi.
Alfa, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, theta, jota, kappa, lambda, mi, ni, xi, omikron, pi, rho, sigma, tau, epsilon, pi, shift, c, omega. Elo.
Kurwa mać, co jest?
Mordo, mordo, alfabet grecki to ja od tak.
Ty, ile mamy? 330. Ty, jeszcze nie ma chuja na Antosie.
O, wołają mnie. Dzięki, dzięki. A idziemy do dziada, nie idziemy do dziada. Jesteśmy tu razem.
Mhm.
Jesteśmy w tym cali. Dobrze, panie dziadziu. Dobra, podkręcam mnie.
Ej, nie pierdol, ej, nie pierdol. Nie pierdol.
Podkręca.
Kurwa. Nie, będzie, będzie, będzie.
Ej, nie! Nie będzie!
Nie.
Czekaj, trzeba w każdego rzucać, kurwa.
Nie można pojedynczych.
Nie?
Czekaj.
Sklej go, kurwa.
Ty, pana! My tutaj bardzo!
Ej, dawaj szybko, byle co stary i dawaj.
A wy...
Mieli. Mieli.
Dwa!
Dwa.
Ej, to jest niemożliwe.
Idealnie.
Ej, dawaj.
Ja pierdolę.
Ej, to jest symulacja się...
Łatwiutko, kurwa.
Symulacja się Jest równo.
Symulacja się odjebała.
Idealnie, równo, stary.
Idealnie.
Uwolniliśmy Antosia.
Daj mu buzi.
Antosiu, tyle lat,
Daj go.
Daj mu buzi.
Daj go. Kurwa, w ślinę poleciałeś z moim dzieckiem, stary.
To mnie jara. I to mi się...
Macia, to dla ciebie, kurwa.
I to mi się podoba.
O tak, daj mi go, proszę.
Ale tego już nie nagrywaj.
Oj, żyli szczęśliwie. Dobra, idziemy na kręgle.
Co ukradłeś?
Co okradłeś, ukradłeś. Wziąłeś, pożyczyłeś, kupiłeś, ukradłeś. To znaczy to samo wszystko, to znaczy wszystko to samo?
No ja też bym ukradł, kurwa.
Tata?
Tata mówi.
To ciebie. Nie, wszyscy łapiecie, kurwa. Kurwa.
Daj mi Antosia!
O kurwa. Wrócił do taty.
Ała!
Kurwa, śpiewał Kruszego Kruszek, bo przecież tą
Nie!
Ty.
łapą, kurwa.
Brać go! Brać go!
Nie! Kurwa! Kurwa!
Antoś jest jednością. Połączył się ze mną.
Nie no! Kurwa, oddaj tą głowę!
Jeszcze jeden, za lekka kula, muszę zdjąć.
Za lekka kula jak coś, widzowie.
<laughs> I co, kurwa?
Mordko, wiesz co, bo akurat tor był krzywy.
No ja wiem.
Tu mamy, kurwa, barbarzyńca, co Antosia ujebał. Patrzcie na niego.
Idealnie, dwa rzuty, dwa punkty.
Ja i Antoś po jednym.
Koniec. Ty, Pawko, to najwięcej. Co jest, kurwa? Kurwa. Let's go!
Teraz Aneta. Co?
Kurwa, ty na innym to. Ty, podkręć!
Trąba bomba we własnej osobie. Zoba, kurwa, zoba. Zoba, kurwa, zoba, zoba. Wow, hello. Nie no, do chuja jest. Wow. Grr. Zoba, zoba, kurwa. I ja pierdolę. Nie no. Kurwa.
Co jest, kurwa?
Co jest? Ej, no kurwa.
Co jest, kurwa, ty? <laughs> Dobra, ty. Dawaj z zagłówki, Macias.
Oho.
Dawaj zagłówki, kurwa. O,
No, nie, ej, o, kurwa.
już to widziałem.
Wow. O.
Kurwa, chuj mi w dupę, jebać mnie w pięciu, kurwa, w pięciu mnie ruchajcie w dupę. Dawaj Antkiem zajeb, Antkiem zajeb, proszę zajeb.
Dawaj Antkiem. Jebnij. Cze.
Ja stąd idę. To jest za duża patologia dla mnie. Spójrzmy na to. Co tam się dzieje? Co tu się wydarzyło? Co tu się wyrabia? Co tu się odpierdala?
Ej, Bary! Panisz to!
Co jest, kurwa?
O kurwa.
Zaraz się obudzi, nie, zaraz się obudzi.
Nie, nie.
Wszystko okej, wszystko jest okej. Wszystko jest okej, nic się nie dzieje tam. Jest okej, wszystko gramy w kręgle jak coś, jest fajnie, gitara, tu Antoś teraz z wami porozmawia.
On się zeszczał na to.
Antoś teraz pomówi z wami. No jestem Antoś, nic się nie dzieje, jest tego typu, wszystko fajne, tego typu.
Ja pierdolę.
Dobra, czekaj, trzeba zetrzeć te szczochy tylko i możemy grać dalej.
Mamy telefon, nie ma holaka, mówimy zakazane słowa. O, to było jedno z nich.
A jak?
No i tego typu ogółem, what?
What?
A ty masz kota przy grzałce?
A, ty masz kota przy grzałce.
A ty w ogóle weź, bo jesteś trochę niemiły. Tego typu what? Czemu Amelka kurwa ma meble do tyłu?
Dobra, połamałem dwie kości, kurwa. Cześć widzowie. Macias Gigaczat.
Łódzka patologia, najlepsza patologia.
Dzięki za dzisiaj, widzowie, ogólnie było super w chuj. Byliśmy na kręgach, byliśmy na kurwa jazda parku. To jest wariaty, było git w chuj, nie? No i klasa w kurwę. <laughs> Co więcej mogę powiedzieć?
No dobrze. Także dziękujemy za dzisiaj, kurwa. Pozdro z LDZ. Wpadajcie poniżej we wszystkie linki i trzymajcie się i do niedzieli, kurwa.
Jesteśmy kurwa w Łodzi! Jesteśmy w Łodzi, to jest możliwe, kurwa!
Cześć!